Też ze względu na pandemię jakby to, co mamy
Okej.
na miejscu.
Proszę Państwa, jesteśmy ponownie, tym razem we wnętrzach willi Oksza. Akurat ta górna część willi właśnie troszeczkę się zmieniła. Troszkę tutaj zmieniono układ pomieszczeń i w tych pomieszczeniach odbywają się dwie wystawy. Ich kuratorem jest pani Anna Batko. Bardzo ciekawy pomysł na połączenie przeróżnych wątków, połączonych oczywiście z zakopiańskimi artystami. Skąd się wziął pomysł na taką wystawę?
No, wziął się przede wszystkim jakby z mojej wcześniejszej współpracy z Muzeum Tatrzańskim, ale też właściwie taką osobą, która jakby spaja obie, jakby całą wystawę, jest Witkacy. I jakby to, że przez długi czas właściwie Witkacy nie był odświeżany, a jest jakby niezwykłym awangardowym artystą, który z reguły jest opisywany w kontekście Zakopanego, ale też firmy portretowej. No i wydaje mi się, że właśnie wymaga jeszcze przepracowania. Natomiast punktem wyjścia do samej wystawy, która jest opowieścią o tropikach, była z jednej strony historia z około 1900 roku, kiedy nastoletni Witkacy wybrał się na poszukiwania prehistorycznego niedźwiedzia, którego odkrył wspólnie ze swoim nauczycielem Limanowskim. No i ta historia przyczyniła się do powstania dwóch pejzaży cejlońskich, przedstawiają one właściwie prehistoryczne Zakopane z cejlońskim klimatem.
Za chwileczkę zobaczymy to w drugiej sali, ale tutaj mamy też ciekawe bardzo zestawienie zakopiańskiego artysty z motywami afrykańskimi. Jak pani odnalazła źródło twórczości Rząsy, bo poznajemy rzeźbę zakopiańskiego artysty.
No to przede wszystkim Marcin Rząsa, który opowiedział mi właśnie historię o tym, że jego tata, rzeźbiąc różnego rodzaju piety i drewniane rzeźby, też nadawał właśnie rzeźbom twarze z fizjonomią taką bardzo egzotyczną. I te twarze były zainspirowane najprawdopodobniej wizerunkami ludzi, które były publikowane w Kontynentach. Kontynenty to taki magazyn, który wychodził w czasach PRL i skierowany był do podróżników. Magazyn dla podróżników też w czasach, kiedy nie można było podróżować. No i tam właśnie Antoni Rząsa odnajdywał inspiracje i jakby szukał tych egzotycznych twarzy, które później zdobiły te jego drewniane rzeźby.
Odnalazła pani też inspiracje afrykańskie w pracach Władysława Hasiora.
Tak, ponieważ Hasior, będąc na studiach, bardzo się inspirował w ogóle sztuką prymitywną, sztuką afrykańską. Bardzo interesowały go różne etnograficzne wątki. I w tym czasie dużo czasu spędzał w pracowni ceramiki, robiąc pierwsze asamblaże, ale też tworząc takie właśnie ceramiki inspirowane trochę sztuką prymitywną. I wszystkie reprodukcje swoich prac wysyłał do Zenona Remi, który przyczynił się do tego, że Hasior wybrał się w ogóle do liceum Kennera i został artystą, ponieważ Zenon Remis poznał go na obozie harcerskim, gdzie też Hasior wykonywał takie małe rzeźby z korzenioplastyki.
No i jest jeszcze anegdota związana z pewnym balem, który się odbył w Kenarze i też ma wątki afrykańskie.
Tak, Hasior jako uczeń liceum Kenara na jeden z bali karnawałowych przebrał się za murzyna, malując sobie po prostu twarz czarną farbą. Co też może się łączyć z inną pracą, którą pokazujemy na wystawie. Są to prace fotografii Irenki Kalickiej. Przedstawiają ilustracje do pierwszej polskiej encyklopedii księdza Chmielewskiego, która była pełna różnego rodzaju stereotypów i ksiądz Chmielewski bardzo stereotypowo opisał nie tylko mieszkańców Afryki, ale również mieszkańców Zakopanego. No i te ilustracje są właśnie takim slapstickowym wyobrażeniem tego wyobrażenia księdza Chmielewskiego.
Nie będziemy pokazywać wszystkich eksponatów w tej sali, bo chcemy zachęcić przecież naszych internautów, żeby tu jednak osobiście też przyszli i obejrzeli inne artefakty. Przejdziemy do drugiej sali, o wiele większej. Tutaj również wątki i tropikalne, i witkacowskie, prawda?
Tak, w tej sali to jest właściwie taka sala, która jest bardzo mocno witkacowska. Na głównej ścianie możemy zobaczyć obraz wypożyczony z Muzeum Narodowego w Krakowie, Marysia i Burek na Cejlonie. Marysia z Burkiem, czyli takie dwie swojskie postacie zapożyczone właśnie z zakopiańskiego pejzażu, spotykają czarną pumę i znajdują się właśnie na tropikalnym Cejlonie. No i to takie jedno z najbardziej niesamowitych połączeń z jednej strony prehistorycznego cejlońskiego Zakopanego, a z drugiej strony właśnie tych reminiscencji, wspomnień z podróży na Cejlon.
Na Cejlon zabrał Witkacego jego przyjaciel Bronisław Malinowski. W sali obok mamy takie pamiątki również i po Bronisławie Malinowskim. Co tutaj możemy zobaczyć?
Tutaj możemy zobaczyć, jakby jest to sala w ogóle poświęcona dwóm Witkiewiczom, ponieważ na jednej ścianie mamy karykaturę Kazimierza Sykulskiego, taka karykatura przedstawia właśnie Stanisława Witkiewicza, czyli ojca, a na drugiej ścianie mamy rysunki Witkacego. No i jest to właściwie taka sala, która też opowiada o takim dziwnym wychowaniu, które zafundował Stanisław Witkiewicz swojemu synowi. A w gablotach prezentujemy książki. Są tu właśnie książki Bronisława Malinowskiego, które powstały po powrocie z tropików, po powrocie z Cejlonu, ale też z Nowej Gwinei, z Australii. Są tu ogrody koralowe i ich magia, seks i stłumienie w społeczności dzikich. No i są to książki, które miały mieć charakter naukowy, ale bardzo często można tam znaleźć różnego rodzaju kolonialne klisze, albo z kolei taki rodzaj realizmu magicznego, z którym Malinowski w tym czasie opisuje właśnie te prymitywne ludy i ich tradycje.
Co by pani powiedziała tym, którzy jeszcze nie podjęli decyzji, czy tutaj zajrzeć, czy nie? Jakby pani ich nakłoniła do obejrzenia tej wystawy?
No uważam, że z tą wystawą jest trochę tak jak z Zakopanem, że nie wszyscy musimy lubić chociażby Krupówki, ale jakby w Zakopanem, to nie, Zakopane to nie tylko Krupówki, jest tu dużo różnych innych elementów, między innymi góry. Więc tutaj też jest bardzo dużo różnych właśnie zakopiańskich historii i każdy na pewno znajdzie coś dla siebie.
Bardzo pani dziękuję. Rozmawialiśmy z panią Anną Batko, kurator wystawy.